Witaj. Ziółek szukasz? Specyfików, by oporną pannę przekonać, że wolno? Mikstur, by siebie przekonać, że jeszcze raz można?
A jakieś inne ziółka albo mikstury?
Na porost włosów, albo wręcz przeciwnie, uśmierzające ból, albo wręcz przeciwnie i takie na zgagę. Powiedz, czego ci trzeba?
Ja w sprawie zlecenia.
Uff, wreszcie ktoś się raczył zgłosić. Ciągle słyszę, że bieda, ale jak daję pracę, to chętnych nie ma. Ludzie po prostu są leniwi, ot co.
Do rzeczy, jeśli łaska.
No oczywiście. Wybaczcie, gadam tyle, bo się denerwuję. Tyle czasu minęło i żadnych wieści. Ech. Wysłałem mojego ucznia, Folkerta, do trupiej kniei. Wiecie, to te lasy niedaleko folwarku Martina Fei. Akurat kończyły mi się włókna Han, a tam rośnie tego od cholery.
No niech zgadnę. I nie wrócił.
Nie. Proszę, znajdźcie go i sprowadźcie całego z powrotem.
Nie mogę niczego obiecać, ale poszukam go. Chłopak ma jakieś znaki charakterystyczne?
Bo ja wiem, jest niziołkiem, jak ja. Ma jasne włosy. To wystarczy?
Musi. Bywaj. To musi być wóz Folkerta. Zakrwawiony. Krew. Sprzed kilku dni. Zakrzepła. Trop się urywa. Trzeba się rozejrzeć, popytać.
Jap! Patrzaj, gościa mamy! Co was przywiało w te strony, panie? Pewnie zgubiliście drogę.
Nie, szukam kogoś.
Ach, to mówcie, jak możemy pomóc.
Co to za miejsce?
Wieś, widzicie przecie.
Widzę opuszczone chaty.
A, bo tylko myśmy się ostali. Młodzi do miasta wyjechali za chlebem, a starzy pomarli. Prawdę mówię, Jap?
Najprawdziwszą.
Szukam Folkerta, niziołka z jasnymi włosami. Mówi wam to coś?
Niziołek, powiadacie, a był tu taki był. Ziół szukał.
Hmm, aż coś go raniło. Widziałem ślady krwi. Prowadzą tutaj.
Jakbyście to widzieli. Tak było. Wilcy go napadli i przybiegł się schronić. Mówiłam mu, wracajcie do miasta, paniczu, bo tu łatwo o nieszczęście. Ale ten się uparł, że nie, że musi te swoje kwiatki pierwej pozrywać. Znów poszedł do lasu i już nie wrócił. A nocą słychać było wycie, aż ciarki po plecach chodziły.
A gdzie ciało? Powinny chociaż buty po nim zostać.
Myśmy nie szukali. My są stare ludzie, gdzie nam się po puszczy plątać.
Bywajcie. Hmm, zapach gnijącego mięsa. A, zaraza. Niziołek o jasnych włosach. To musi być Folkert. Rozpruty i wytrzebiony. Nie sposób stwierdzić przyczyny śmierci.
Byłem w waszej spiżarce. Lubicie dietę bogatą w mięso, co?
Panie, to nie tak, jak myślicie.
Oby, bo inaczej zawiśniecie zaraz na hakach koło Folkerta.
To wilki go zabiły. Jego. I, i innych. My tylko ciała zbieramy. Naprawdę.
Starzy jesteśmy, nie mamy już siły, żeby w polu robić. A coś jeść trzeba. No, miejcie litość, panie.
Ludzie mówią, że wiedźmini nie mają uczuć. To nieprawda. Jestem wściekły i chętnie się wyładuję.
Potniemy cię na gulasz!
Ech, ludzie. Uuu. Witaj. Wiem już, co się stało z Folkertem.
No to mów! Ja tu już od zmysłów odchodzę.
Został... Ech, nie da się tego delikatnie powiedzieć. Zjedli go kanibale.
Kanibale? Pod Nowigradem? Velen to bym jeszcze zrozumiał, ale tu? Bogowie. Zabiłeś ich, prawda? Powiedz, że ich pozabijałeś.
Nie inaczej.
Hmm, chociaż tyle, że pomszczony. Masz, to twoje pieniądze, a teraz zostaw mnie samego, proszę. Muszę napisać do rodziców Folkerta.